Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, hej,
Takimi i innymi piosenkami zespół Kowole zabawiał publiczność trzeciej gali produktów lokalnych i regionalnych, jaka odbyła się w Skokach.
Mój stepowy skowroneczku, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Pierwsze te imprezy były organizowane w ramach tych unijnych programu LEADER. Takie odbyły się dwie. No i uznaliśmy, że jest to potrzebne. Chcą tego wystawcy. W wielu wypadkach jest to jedyna możliwość takiego wejścia na szerokie wody do producenta, który nie jest znany. I to jest taka główny powód, żeby dać miejscowym producentom i nie tylko miejscowym pokazania się.
Można więc było zobaczyć, jak powstają ludowe rzeźby i spróbować, jak smakuje chleb przypominający małe dzieło sztuki.
Mniejszą jak tutaj w tej chwili wykonuję, to gdzieś w granicach 40 minut z obróbką wstępną, czyli przeszlifowanie, około 40 minut. Natomiast i z kory też takie mniejsze rzeczy 30 minut do 40, ale już takie większe rzeźby jak tutaj na przykład ta ryba, to już trzeba poświęcić nawet i parę dni.
Chleb chłopski na zakwasach robiony też proces wypieku no dość długi, ponieważ kwasy trzeba wprowadzać, także dziś 24 godziny, nim do tego chlebka dojdziemy. Bo to jest chleb akurat ozdobny. Najpierw go wypiekamy w dolnej części, a cała ozdoba jest wykonywana w późniejszym etapie. Czas jest nakładany kolejny raz, gdy już mamy upieczony tą dolną część. No jest to bardzo niestety pracochłonne, takie wykonanie tego chleba to trwa około 3 godzin niestety.
Po gali produktów lokalnych organizatorzy przygotowali jeszcze jedną, galę piosenki biesiadnej, a na scenie wystąpiły prawdziwe gwiazdy w towarzystwie orkiestry Zbigniewa Górnego.
Noc blednie, nadchodzi poranek, ja ze strachu drżę. Byś tylko zbyt wcześnie, kochanie, nie znudził się.
Śpi słodko śniąc wciąż o mnie, ja ci o sobie nie dam zapomnieć, kiedy kolejny dzień zbudzi się, znów mnie spotkasz w swoim śnie.
Nie wierzcie temu, że krótkie są młode dnie, tak długo trwają, jak to chce. Gdy ci się świat podoba, góry, lasy, wody, to jesteś młody, to jesteś młody. I wtedy takie wtedy zwykle mieć zawody. Hip, hip, hurra, hurra, hurra!
Wow! Volare! Oh, cantare! Oh, nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù. Che bella cosa! Bella ragazza mia narzeczona! Volavo, volavo felice più in alto di te.
I śpiewamy.
Volare!
Państwo!
Oh, cantare! Oh, nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù.
Kurde, jako agresywno, tak żech jōm trzimoł, bo atakowała. I w pewnym momencie czuja, że...
Publiczność swoimi skeczami zabawiał m.in. Krzysztof Handke, bardziej znany jako Bercik Dworniok z serialu Święta Wojna.
Ale w potylica jak ci dmuchnie. Leca do kiosku, godōm: „Proszę, litr Przemysławki, please”. Całe żech to wyloł na gymba, żeby z daleka było czuć, że ida, niy? I teroz jak żech wchodził do środka, żech sie zachowywoł jak taki prawdziwy biznesmen. O, burmistrz ze Skokōw, tak, o. Znocie. Coś w tym stylu, niy? Drzwi, patrza, niy ma portiera. Nogōm. To se byda rynce brudzić. Dobrze, że tam niy było sprężyny, bo by mie zatrzasło. Stoja w drzwiach, patrza po twarzach tych kobiyt. Co tam za Pokemony siedziały. Stoja w tych drzwiach, myśla, niy, niy wypija pōł litra, niy zatańcza.
Obydwie imprezy przy pomocy Skockiej Biblioteki Publicznej zorganizował burmistrz miasta i gminy Skoki.
Hurra! Hurra! Jakieś młodości. A, to już przestali grać, a to...